Cześć, siemanko, z tej strony Krezo XD.
Ten też.
Nagrywamy dzisiaj z Farminga, jest ze mną. Jest ze mną!
Franek Jakostan. To jest to, ten Ursus, to?
Tak, tutaj ten Ursus, no jo.
Co mam z nim zrobić?
No, wskocz do niego tutaj. Naciśnij wejść do pojazdu.
No, jestem w nim.
A to nie ten Ursus, poczekaj, bo ja mam parę Ursusów.
Jezus.
Tu gdzie ja jestem, ten Ursus.
Właśnie wiem.
O, jesteś, dobra.
O!
Będziesz tutaj do mnie podjeżdżał, ja tutaj będę kosił. Poczekaj sekundę.
Ja mam do ciebie jechać, tak?
Czy ja mam tutaj gdzieś pracowników? Chyba jak na razie nie mam. Dobra. Kosimy.
Jadę ulica, wagony ostatni.
Słuchaj. Ty podjeżdżaj do pracownika wtedy, kiedy będzie chciał, a ja pójdę na chwilę ustawić pracowników, żeby kosili, dobra?
Hej, Julian, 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 ale ładny domek, nie no, ja się tu muszę zatrzymać. Speed limit 30, tak, pojadę 50.
Czekaj, czy ja na polu coś mam jeszcze? Mam.
Pojadę 130 w terenie zabudowanym.
Słuchaj.
Dobra.
Słuchaj, kombajn jak skosi, jak skończy swoją robotę, słuchaj, jak kombajn skończy, słuchaj, jak kombajn skończy swoją robotę, to mnie zawoła, a ja do niego się tepnę.
Mam nadzieję, przepraszamy za problem. Dobra.
A ja jestem akurat...
Przepraszamy od razu za problemy dźwiękowe, coś się zestało z naszym komunikatorem. Ty, ja już nie ja. Jedziesz, Stefan. New Holland. O. Gdzie ty jest?
Czekaj, ja jestem na polu...
A jak się... A tak się mapę, a ja M klikam, nie no.
Ja jestem... No wiesz, do ETS-a się łatwo przyzwyczaić. <laughs>
Czemu ja człowiekiem włączam latarkę?
Bo można.
No gościu z Google, ej! A, dobra. Myślałem, że ten typek to z Google. Ej, gdzie on teraz jedzie? On chce coś do mnie zrobić?
Czekaj sekundkę, bo ja muszę tutaj coś ustawić.
On jakiś cofacz. On coś chce. On jedzie tam.
Widzisz?
On trawę kosi jakoś. To już nie pole teraz. On jakąś trawę kosi. No po ulicy jedzie tym czymś. I rozsypuje to na trawę.
To poczekaj, to ja tam wsiądę, bo coś tam się może stało. Hop, jestem, dzień dobry. Czekaj, czekaj, ja mam drugi kombajn jeszcze na polu, a nie wiedziałem.
No zobacz, co ten człowiek robi. No on rozsypuje na trawę, jak tak można?
Jadę, poczekaj, jadę już, jadę tym kombajnem.
Zawracam! O jacie.
No co on robi?
Mówiłem!
Ale lol, co za gościu.
Dzień dobry, badamy ile promila alkoholu.
Dobra, podjeżdżaj mi tutaj pod tą rurę i wysypiemy.
O, jadę, jadę, jadę. Ale dużo ten, kurczę, jak w bocie. Jadę. Tak idealnie po prostu na 100%. Siej!
No, leci, dobra. Ja wysiądę na chwilę i ustawię na chwilę swój kombajn tam na polu. Dobra, mi kombajn już jedzie.
Na chwilę zastopujemy nagrywanie.
Dobra. A co tam się stało? Bo
Dobra, zrobiłem stopa. Nie, patrzyłem ten.
ja jeszcze nie... Ja nie zrobię tutaj akurat stopa.
Dobra, dopiero 5 minut odcinka, spoko.
Dobra, to szybko jeszcze będzie.
Dobra, już jesteśmy. Gdzie mam teraz jechać?
Ty słuchaj, ja to... Teraz pojedzie... Poczekaj, bo ja najpierw sprawdzę, ile ja tutaj mam już pola skoszonego. Dobra, słuchaj, teraz jedziemy na 21 pole. Chodź za mną, za mną, za mną jedź.
9.
Jedź za mną, jedź za mną.
Spoko, spoko, już dobra.
Tylko poczekaj sekundę, bo ja tutaj muszę coś zrobić aktualnie. Muszę jeszcze tutaj coś...
Dobra, dobra, spoko.
Ojeju, ale to spierdzieliłem.
Jadę na ten pole 20. Setędy to.
Dobra, poczekaj sekundę, bo ja tutaj zaraz za tobą będę jechał. Poczekaj sekundę tam.
To ja już tam będę, nie?
Dobra, to ja tam czekam i puszczę tam kombajny, niech one koszą, nie?
Od razu mówię, że nawet, nie wiem, gra nawet nie nudna, chyba zrobimy let's play z tego.
<laughs> O, fajnie.
Tak mi się wydaje.
I tak razem jak będziemy grać, to normalnie się rozwiniemy jak ten Cytrus i Światek. Ty, oni też nagrywają z farminga cały czas.
Pozdrawiamy.
No, pozdrawiamy Cytrusa i Światka. To od nich ja normalnie wziąłem tą całą chęć do farminga i także od wujka Bohuna. Wujek Bohun to mój lider normalnie. O, czekasz, dobra.
Również pozdrawiamy.
Jadę już.
Tylko czemu ja jadę 5 na godzinę?
Bo to pod górkę, wiesz?
No chyba ślepy nie jest.
Ja cię wyprzedzam. <laughs>
No i co ty wierzysz, jakieś rureczniki, no.
Ty, jakiś Krystian chce do mnie dołączyć, ja tutaj odrzucam wszystko.
Nie, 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 proszę nie. Odcinek to odcinek.
Odcinek to odcinek, nie, my tutaj gramy sami, nara. Ale polecam kanał, nie? Żeby nie było, to kiedyś tam zrobię live'a tutaj. Będziemy grać wszyscy razem, niech dołączają.
Tak, i będzie się 3 dni wrzucało, nie?
No, no. Słuchaj, ja to zrobię na parę części ten odcinek. Teraz za mną ja włączam kierunkowskaz, jedziemy tam.
Dobra, po prostu zrobimy stop. Jak dojedziemy, to oznajmię.
Dobra.
Dobra, zrobiłem stopa. Jak po prostu dojadę.
No to ja też zrobię stopa i my się widzimy, moi widzowie, za chwilkę.
To po prostu nie, że dojechałem, ale ciągle jadę.
Dobra, już jesteśmy, dojechaliśmy na pole.
Ja gdzieś ciągle jadę i mam znowu lagi. Nie wiem, gdzie sam jadę.
Słuchaj, chłopie, ja tutaj jestem. Gdzie ty jedziesz?
A tu, o.
Aha, i musisz tutaj na chwilę na polu poczekać, ja muszę pojechać traktorem gdzieś na chwilę i zaraz wrócę, ci go dam, dobra?
No. I znowu będzie jechanie z lagami, co?
Dobra, ty już wysiadaj, a ja już tutaj ten. Będę jechał traktorem. No, aktualnie trzeba opróżnić to wszystko. Ja zaraz wrócę.
Dobra. Ja tutaj wybiorę sobie ten auto na pożegnanie odcinka.
No, my już ja tutaj zrobię drugą część, będziemy nagrywać drugą część.
O!
Jak się skończy, to ja mam to gdzieś, od razu sobie będę nagrywał drugą część.
To idealnie.
Bo tych części będzie dzisiaj, nie wiem, 2 albo 3. Dlatego...
A więc to była pierwsza część specjalu. Żegnam się z wami. Ja jestem Franek Star. Do następnej części. Cześć.
Dobra, słuchaj, jak tam się A mi tam jeszcze nie poszło, mi tutaj jeszcze nagrywa.
Poszło, poszło.
Ja tutaj będę robił, nie wiem, 2, 3 części dzisiaj jeszcze z tobą tutaj. To wiesz. Boże, czemu ten traktor jest...
To ty jeszcze nagrywasz?
Tak, cały czas nagrywam, będę z tobą nagrywał cały czas jeszcze, dopóki nie będziesz ten już kończył, nie? Tutaj wiesz.
Ja przyjdę.
Ciekawe, czy dostanę jakiegoś lajka albo dislike'a na YouTube, jak tutaj, wiesz, się poleciłem już, nie? Jakiś Iron Man chce do mnie dołączyć tutaj, ja go odrzuciłem.
Ej, ja już muszę kończyć.
Aha, no dobra, to my tutaj też już będziemy kończyć, moi widzowie, więc do zobaczenia wszystkim i cześć, na raz.